Witam was wszystkich serdecznie w kolejnej części z Amnezji Mroczny Obłęd. Ostatnim razem trafiliśmy do sal tortur, gdzie spotkaliśmy Agrippę, który kazał nam zdobyć jakieś kule. No nie jakieś, mamy ile ich? Trzy części. I udajemy się po kolejne trzy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Jak nam wyjdzie. Jak nie zginiemy, to nam wyjdzie. Poczekajcie, miałem teraz próbować wszystkiego. Spróbuję połączyć to z sobą. A, czyli jednak to będzie służyć temu, żeby połączyć te dwie rzeczy. Co tu mamy? Dobra, wiem. Lekki ból głowy, wszystko ok. czterdzieści krzesiw i trochę oliwy. Idzie. Zapalimy sobie tutaj, ewentualnie zginiemy idąc. Yy, możesz przestać gadać sam do siebie? Okej, to będzie będą te drzwi do nowej lokalizacji. Tutaj coś. Krzesiwa są, jest notatka, okej. A co sobie będę żałował? Okej. Nie ma nikogo. Krzesiwo jest. Jest przypadkiem oliwa? Czekajcie. Już się pewnie podpali... A tego zaświeciło. Nie. Chciałem powiedzieć, że atrament. Jakby się wylało coś czarnego, ale widzę, że nie. Notatka na końcu. To jeszcze tu się pali. Dobra, z laudanum. Coś za szafą? Nie. Też nie, nie, nie. Okej. Szuflady. Jest krzesiwo. Nie ma nic. O! Jest nasze ulubione białe. Białe. No białe, bo ta kuleczka. Dobra, zobaczmy, co się teraz ujawi, ujawni nam. Aha, czyli to są wspomnienia Aleksandra. Dało się to domyślić wcześniej? Nie wiem. No ale z tego, co już tutaj jest, brzmi... Chciałem powiedzieć, słyszymy, ale co to jest napisane, to wygląda na to, że on jest nieśmiertelny. Dobra, patrzmy tą notatkę.
Aha, czyli już wiemy, po co nam była krew i dobrze, że kombinowałem z tym. Z kością, bo po to nam były te składniki, tak? Dobra. Spokój. Czy powinienem to od razu przyjść, otworzyć te drzwi i się dowiedzieć czegoś, czego nie z-, yy, i bym się dowiedział, co mam zrobić i bym nie był zdziwiony, że to zadziała. Ale chyba je...
Good to see you. Incredible. You found Vile's recipe. Then there might still be a chance.
Tak, tak.
Listen carefully. Alexander is working on opening a gate, a door to another realm. It's where he wants to go. If you could put your anger aside, let him open the portal before you take your revenge. Let me pass the gate then. Please, find the ingredients and prepare the tonic via the scribes. And do so before you assemble the orb. The barrier keeping you from the inner sanctum will only be breached for a short time, unless everything is taken care of before mending the orb. You won't be able to save him.
Okej. Czy dobrze wróciliśmy? Dobra, więc biegnijmy. Ech. Czemu ja od razu tu nie przyszedłem, żeby się przed tymi drzwiami zatrzymać? Chór, wejście, okej.
Ach, mam nadzieję, że nie będzie tak tragicznie znowu. <clears throat> I przepraszam od razu za wszystkie kwaśnięcia, smarknięcia i w ogóle. Ale nadal jestem trochę przeziębiony. Dobra, weźmy najpierw to po prawo. Dwoje drzwi wybieram teraz po prawo, bo zawsze wybieram le po lewo wszystko. Ale zamknijmy to. Mogę to wziąć? Nie. Piłę nie mogę. Ale to mogę, no to jest. No właśnie. Dobrze, zaraz tego dotkniemy, jak widzę, że mogę, to jeszcze się obejśmy.
Help her! Find a way!
O, nie, nie mogłem tego nosić? Patrzcie, siup, siup, bite. No. Co tu mamy? Dobra, mniejsza o to, zobaczmy, co się stanie. A, czy tu jakiś rytuał był? Okej. No dobrze, czyli tu nic ciekawego nie ma. Te drzwi zamknijmy i chodźmy tutaj. Po prostu zamknijmy. Auć, się uderzyłem. Notatka jak oczywiście jak zwykle na koniec. Nie ma nic. Nie ma nic. Coś mogę podnieść? A nic, co by mi się przydało, tak? Rozumiem. Ale też powinno być zrobione tak, że jak nie przyszedłem po tą notatkę z tym, ze składnikami Warena, to nie powinienem móc w ogóle na przykład tego mięsa tam spuścić, czy pobrać krwi. Dopiero musiałbym przeczytać i się dopiero wrócić. No, tak mi bardziej pasowało, nie, wiecie, wziąłem, wziąłem, ale nawet nie wiedziałem po co, czemu, jak. Dobra.
fifteenth of August, eighteen thirty-nine. The blood wards are failing. The shadow beckons, and its cry disarms my actions. Hurry. No time to spare. You have to kill another. Alexander produces a knife. He wants me to cut the flesh. Do it. Save yourself. He is a murderer, Daniel. He is evil. A cold-blooded killer. Hurry. Alexander, you must let me be. I have to concentrate. Paint the man, cut the lines, cut the flesh, watch the blood spill, let it come.
Okej, linia namalowałem? Co?
Please, I didn't do anything. Paint the man, cut the lines, paint the man, cut the lines. Please, the man cries. Ah, ah, now you see. I did well. One life for another. You hear me, guardian of the orb? I did all this for you. Now, once more, withdraw your shadow from my domain.
Co jest? Czemu nie mogę kucnąć? Dobra. Malutko. I tam teraz coś wyskoczy, co zabije.
Alexander, there isn't much time. I can feel it. We must act swiftly. I will do whatever it takes.
Idźmy dalej. Nigdy więcej takich niespodzianek. Od momentu. Jego tu nie było. Nie była retrospekcja przypadkiem? E, nie to. Okej. Na razie się podkradajmy trochę. A, albo tam. No nie się przejmować. To chyba znowu jest kolejne przejście, tak? Tak. Bo tak się dziwiłem, że tam było wejście tylko napisane. Mam nadzieję, że tu potworów nie będzie. Nie znoszę ich, bo mi z... zajmuje. Powodują, że mi wszystko zajmuje dłużej. Dłużej. Wszystko zajmuje mi więcej czasu. Ach, ciepła herbatka. Dobra, ja stąd już wychodzę.
What are my intentions, Daniel?
Oj, następna.
Salvation. It used to be yours, but now you only seek misplaced revenge. How do you justify your violence? Is it for the greater good? Are you doing the world a service? It is you who caused all this pain and death. If you had accepted your fate and submitted to the orb when you first discovered it, none of this would have happened. It is curiosity in league with your selfishness that is killing us both.
Aha, dobra, nie, myślałem, że to znowu kolejna tego, retrospekcja taka. Okej, pomalutku, bez pośpiechu. Uff, tu, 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 tu. Wiem, co zawsze powinienem robić. Nucić, nucić sobie coś. Okej. Coś słyszałem. Matko, tego się przestraszyłem. Nie chciałem potworów, ale chyba coś mamy. Naprawdę, ciekawie się zapowiada znowu. Oh fuck. Dobra, znajdźmy po ostatnie trzy części i zwiewajmy stąd. Dobra, on poszedł tam. Ja pierdykam. Właśnie, przez to, że stracił poczytalność, jest takie rozmycie i ciężko cokolwiek jest widzieć. Dobra. Chodźmy tutaj, zobaczymy. Mam nadzieję, że nic nie jest po środku jakoś. O? Bierz to szybko. Mam nadzieję, że jest tylko ten jeden. Tylko, że nie ma czegoś na, nie ma czegoś na poczytalność. Nie, żeby tego nie było potrzebne, ale...
Dasz radę, nie dasz rady. Tylko z kucków skakałem, no to może. Dobra, tutaj są jakieś drzwi. Na zbytnio nie mam się ochoty rozglądać za tym, czy coś tu jest do zebrania, czy nie. Dobra, zaraz tam wejdę. Tylko zobaczmy jeszcze tutaj. Nie wiem, czy dobrze robię, ale zróbmy to. Zamknijmy drzwi. Ostatnio jakoś było lepiej, bo nie musiałem się tyle skradać. Był tam jakiś potwór? Nie.
Who are you to question me?
Ja pierdyka. Żelazna dama. Kule mogą być wszędzie. Jeszcze powinienem sobie tego, muzykę, albo jeszcze muzykę sobie powinienem włączać. Słuchawki. Ja! Nie tyle się przestraszyłem, tylko się bałem, że znowu tego dotknę na końcu. Tyle co... O, jest kula. Mm. Tyle co mógł mi potwór wyskoczyć, dlatego. Przecież to jest jasno, o co mu chodzi. Bo się zaczyna chwiać, jak jest zbyt ciemno. Jak zbyt długo jest w ciemnym pomieszczeniu. Nie wiem, według mnie jest jasno, ale... Czekajcie, zobaczmy w opcjach. Hmm, grafika. Gdzie była jasność? Korekcja gamma. jeden, dwa niby. Weźmy na jeden, zwykły. No faktycznie może trochę ciemno jest. Ale tak czy siak jestem teraz przy lampach. Czego on się boi? Bardziej niepo- niepoczytalny już nie możesz być. Kość. Dobra, nie jest interaktywna.
Tak, trzeba jeszcze żelazną damę dotknąć. Zobaczyć, co się stanie. O, jest laudanum. A, dobrze wypowiedziałem nawet. Mam nadzieję, że jak wyjdziemy, to się po prostu na potwora nie, do, nie tego... Nie trafimy, od tyłu weźmiemy. O. Ech. Naprawdę super, te sale tortur są.
Find her!
A chyba trochę lepiej mu, bo się... A, dowiedział się trochę już, mu trochę lepiej, dobra. Szczerze mam nadzieję, że na potwora się teraz nie natkniemy. Czekajcie, zobaczymy. Bo jak tu doszliśmy, on by mógł nagle tak wyparować, nie? Zrobić puf i go nie ma. A dużo go jeszcze słychać jakby co, więc... Nie jest tak tragicznie, naprawdę. Ale tam musimy przejść. Szkoda, że się nie umie wspinać, żebyśmy po tych rurach przeszli. Mi teraz by gdzieś stąd wyskoczył, to bym nie wiem co zrobił. A jak będzie tutaj gdzieś po lewo, bo powiem, że gdzieś po lewo przejść, to nie, też nie wiem. Tak, na pewno światło. Bo ja bym obstawiał, że on idzie tam, tu, tu i tak robi. Takie kółko jakby. A on nagle za mną. Okej, coś słyszę z lewej strony. Też mogę się mylić, bo mam tą jedną słuchawkę tylko założoną.
Wiecie, nie martwiłbym się, gdyby mnie zauważył, żebym miał wszystko zebrane, bo wtedy wiecie. Sprint do głównych drzwi mnie nie ma. Jest szansa, że mu ucieknę. Jeszcze jeden problem jest, bo sobie lampkę zapaliłem. I trochę mi na ekran świeci, dlatego też tak słabiej trochę widzę. Wiecie co? Chwilkę. Poczekajcie! Ja wyłączę lampkę. Ech, dobra, już jestem, trochę to trwało. No, od razu lepiej, nie powiem. Od momentu, bo się pogubiłem. Szedłem chyba stamtąd tu. Okej. Jeszcze chwilka. Okej, już jestem. Jeszcze dwie kule, tak? Dwie, dwa fragmenty. Tak. Więc nie jest tak tragicznie. Te ptaszyska też trochę denerwują. No nie wiem, gdzie teraz idę. Ja już się pogubiłem. Więc powrót naprawdę będzie bieg. O! Jest. Kucam, kucam, okej. Okej, są drzwi, jest git. Gdybym go tym kamieniem trafił, to by zginął, nie? Znaczy powinien zginąć. Okej. A tu z tyłu rączki mnie duszą. <laughs> To jest ten byk, co się zamykało i opalało. Z tego co kojarzę. O, jest. No, no, no. Mogę podpalić? Aha, dobra. A, mogę, fajnie.
Czekaj. O, nie to, to. A podpalmy. Okej, chyba niepotrzebnie to zrobiłem. Dobra, mam nadzieję, że tu potwór mi się nie zwali na łeb. Pewnie co... Aha, głowa ci zaraz pęknie. To zostaną jeszcze jedno miejsce chyba przez tamten most. Pomalutku, bez pośpiechu, damy radę. Już co do Agrippy wrócić, naprawdę. Ale jeden plus, że nie słyszę jeszcze tamtego. O, coś tutaj jest. Cały czas się ścian trzymam. To jest chyba najlepsze rozwiązanie, żeby nas nie zaatakował. Hmm, przewalona kolumna. Dam radę? Nie, dam pewnie. A, a, a ciebie bym opuścił. Ominął, no. Dobra, idziemy dalej, nie ma co, co tu się rozczulać. Będzie pewnie trzeba przez tamten most przejść. I mam nadzieję, że to, co tam przeszło, już wróciło albo zniknęło.